Hejka! Witam Was bardzo serdecznie i gorąco w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj chciałabym poruszyć temat rodziny Dew, Dev i jakoś tak. Dlaczego taki film? Ostatnio Star Stable dodawało sporo spoilerów i easter eggów dotyczących Mai, którymi bardzo się zainteresowałam. Chodzi mi głównie o Zorze, ale możemy poruszyć także parę tematów z Wikipedii oraz biografii samej Mai. Film będzie podzielony na rozdziały, które w jakiś sposób się ze sobą łączą. Ale nie przedłużając, zaczynajmy! Maję znają chyba wszyscy gracze, więc powiem o niej głównie mniejsze i większe ciekawostki. Jeżeli ktoś nie wie, ma 17 lat i zamieszkuje stajnię Morlandy, gdzie zresztą pracuje. Większość graczy kojarzy ją głównie jako stajenną ogarniającą nasze konie, czasami przy tym przysypiając. Jej najlepszą przyjaciółką, a może kimś więcej, ale to potem, jest jedna z jeźdźców duszy, Alex. Your Wikipedia pisze, że po ukończeniu szkoły zamierza być strażniczką leśną w Jorvik, a także, że ma brata. Jednak nigdy go nie poznaliśmy, prawda? No chyba, że coś mi umknęło. Rodzina Dew posiadała farmę na zapomnianych polach, a także posiadłość w Eponie. Według Wikipedii obie własności zabrały im get, przez co rodzina zabankrutowała. Farmę sprzedano za grosze przez epidemię krów, a posiadłość została zabrana za pośrednictwem pani Drake. Rodzina przeniosła się do Jorvik, ale dotąd poznaliśmy wyłącznie Maję. No właśnie, pora obalić na podstawie tych informacji parę teorii wymyślonych przez graczy. Chyba najważniejszą jest, że rodzina Dew jest zamieniona w zwierzęta na farmie. Skoro wiemy, że rodzina żyje, a Maja próbuje odratować swoją relację i honor dla rodziny, to raczej zwierzęta żyjące tam są w 100% zwierzętami. Chociaż krowa próbująca popełnić samobójstwo jest trochę niepokojąca, to raczej wszystko z nimi okej. Kto wie, może jest chora od wcześniejszej epidemii i ma już dość. Ale szkoda mi trochę tych kurczaków, które od dobrych kilku lat siedzą w tej klatce. No ale przecież te zwierzęta dawno by umarły z głodu, chociażby bez dostępu do jedzenia, tak? No właśnie, skoro Maja ma tam dostęp, dowiadujemy się o tym przy jednej z zórz, może regularnie dokarmiać zwierzaki, które jako tako żyją. No i legenda o Sali. Pomijając to, że legenda jest wymyślona wyłącznie przez graczy, to myślę, że nie mogłaby tak za bardzo istnieć. Skoro obstawiamy, że Maja może dokarmiać zwierzęta, to Sally raczej by tam nie żyła, prawda? No chyba że w nocy Maja zmienia się w Sally i nie pozwala na ponownie zniszczenie farmy. Co sądzicie?
Od niedawna w Star Stable zawitały zorze, dzięki którym zdobywamy gorące pozdrowienia. Dwie z nich dotyczą Mai oraz Alex. Pierwsza znajduje się w Forcie Pinta, gdzie Alex prosi o pomoc w wybraniu prezentu dla swojej przyjaciółki. Pod koniec scenki kamera przesuwa się w górę i widzimy zawieszoną na lampie jemiołę. Czy Star Stable chce nam powiedzieć, że między dziewczynami będzie się coś dziać? Relacja między przyjaciółkami jest bardzo bliska, aż za bliska jak na zwykłą przyjaźń. Można stwierdzić, że Alex będzie się przyczyniać do odbudowy i odratowania farmy. A no właśnie, zorza numer 2. Dzieje się w środku stajni na zapomnianej farmie. Stajnia wygląda identycznie jak każda inna, tylko jest trochę bardziej pusta. Stąd moja teoria o tym, że Maja nadal ma tam wstęp. Maja opowiada nam o imprezach urządzanych w tym miejscu. Ostro pracuje, aby odbudować farmę i urządzić wielką imprezę, która z powrotem przyciągnie ludzi. Jedną z odpowiedzi jest, że chętnie przy tym pomożemy, czyli to oznacza, że w przyszłości rodzina Dew wróci na swoje? Co ciekawe, na koordynatach x85, y205 znajduje się imię Eugene, na x80, y208 Debbie, a na x76, y205 imię Edith. Czyli to oznacza, że już niedługo te postacie mogą się pojawić w grze. Myślę, że 2021 rok będzie opierał się właśnie na fabule związanym z rodziną Dew. A wy? Co sądzicie? To wszystko na dzisiaj. Napiszcie koniecznie, co wy o tym uważacie, a może macie jakieś swoje teorie. Komentarze są dla was i ja chętnie je poczytam. Mam nadzieję, że taki materiał także przypadnie wam do gustu. Serdecznie dziękuję za oglądanie, do zobaczenia, do następnego, cześć!